Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pokaż co potrafisz. W tym odcinku zobaczycie bardzo dobrą bitwę na ogromnym czołgu japońskim, ciężkim, ósmego poziomu O-Ho! A mm, gracz, który wykonał tą bitwę na linii Zygfryda, nazywa się Miszka tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. Cześć!
Siema.
Ym, dlaczego wybrałeś właśnie taki nick w grze World of Tanks? Takie pytanie zadaję wszystkim graczom w Pokaż co potrafisz. A więc dlaczego jesteś Miszką w tej grze?
Znaczy, to jest ogólnie moje imię po rosyjsku, nie? No i rocznik mój.
Czyli y, prawdopodobnie Michał to Miszka, nie?
Michał, Michał, tak, tak, tak.
Okej, jaki miałeś plan na tą bitwę? Bo widać, że masz teraz do wykonania piętnastą misję na ciężkie czołgi, jeżeli chodzi o y, T pięćdziesiąt pięć A, czyli zablokować dwanaście tysięcy y, i zadać i obronić y, H P P W właśnie na czołgu ciężkim. Y, dlatego wziąłeś ten czołg, żeby zrobić tą misję, czy z jakiego powodu?
Znaczy, nie no, tym to akurat tak lightowo jechałem, bo go akurat go expię, ale w sumie w tym celu, żeby zrobić tą misję tą dziesiątką japońską, bo dosyć fajnie się na teście grało, dobrze odbijała.
Mhm, mhm.
No ale zobaczymy, jak tutaj pójdzie.
Mhm. Y, jaki miałeś plan? Fajnie cię wylosowało, nie ma y, dziesiątek, nie ma art, y, jest miasto, czyli można powiedzieć trochę nawet wymarzone losowanie. Czyli jaki miałeś plan y, na tą bitwę?
Znaczy ogólnie jak zobaczyłem, co tu się dzieje, no nie, że nie ma artylerii, trochę T D-ków, trochę ciężkich, to miałem też przy okazji włączoną misję z tego, z twierdzy na dziesięć strzałów przyjętych i cztery tysiące damage'a. No i tak zobaczyłem, ten Nashorn mnie teraz tutaj zaczął klepać. Nie ma mnie chłopak jak możliwości przebić, no to mówię, niech se klepie. Misja wpadnie, no nie? No i tak stałem, stałem, no i po kolei mi nabijał ten damage, nie?
Mhm. Y, jeżeli chodzi o japońskie czołgi ciężkie, ja oczywiście y, zacząłem od szóstego poziomu grę, ale odkupiłem sobie ostatnio O I Experimental, którego uważam za naprawdę świetną zabawkę. Ale wszystkie te czołgi japońskie ciężkie moim zdaniem charakteryzują się tym, że są fajne, ale głównie jak są na topie, czyli piątka jest fajna na piąte tiery, jak już rzuci na siódemki, to, to niezbyt fajnie, tak samo szóstka, siódemka i ósemka i dziewiątka. Jak ty oceniasz tą linię?
Nie wiem, od którego tieru przechodziłeś, y, jakbyś te czołgi opisał, bo widać ósemka ładnie tutaj wszystko, czyli i Nashorn już ci chyba tu na, z, z trzy tysiące za, zadali i nic nie, prawie nie odbili. Czyli jakbyś oceniał, ocenił tą linię japońskich czołgów ciężkich?
No przede wszystkim wolne i duże działanie, no i tam dosyć sporo dingają, no bo to piątka, szóstka, siódemka, ósemka, siódemka była no według mnie lepsza od tej ósemki, nie, co teraz gram. Bo jeszcze ją expię.
Mhm. Jeżeli chodzi o ósemkę, ona ma taki, oczywiście zaletą jest ilość H P, tysiąc siedemset, bardzo sporo jak na y, ósme tiery. No i pancerz. Pancerz tu mamy dwieście z przodu kadłuba, sto pięć po bokach, a wieża jest dwieście dookoła totalnie, chociaż te kąty są takie dosyć proste, więc jak odpowiednio strzelimy, to nie jest ciężko przebijać. Ale ma dwa działa, jak wiadomo, O-Ho oni głównie się grywało, yy, znaczy oni niekoniecznie, ale na haubicach. No i na, na, na O-Ho właśnie również grałem na haubicy, a ty załadowałeś tu działo dziesięciocentymetrowe. Dlaczego akurat to działo, które nie posiada goldowych pocisków?
Znaczy ogólnie tak, no oglądałem się tych filmików, wszystko tam porady na forum czytałem. Wszyscy polecają haubicę, no bo na dziesiątki losuje, bo ze splasha zawsze coś się zada jakiś damage, nie? Ale ta haubica ładuje czternaście sekund. Rozrzutnik do gnoju jest fest. No a tutaj to działko siedem i pół sekundy. Bardzo celne jak według mnie, bo niby w statystykach tam jest też nie za fajna celność, ale naprawdę bije w punkt nieraz, nie? Zazwyczaj się tam trafia tam, gdzie się chce. Penetracja słaba, to fakt, no ale zazwyczaj tam jakieś ósemki na dychach nawet się złapie jakieś, nie? Czy tam dziewiątki od boku, coś tam się klepnie, można zblokować. No i przede wszystkim najlepiej mi się klepie isy trzecie, nawet jak side scrapują, coś tam kombinują robić, po prostu się podjeżdża, wali w dach, ewentualnie w pokrywę silnika, bo mamy tak wysoko wieżę, że po prostu ten kąt jest taki, że nie jest wyobrażalny w ogóle, nie jest możliwy ding na pokrywie silnika od tego, od I S A trzeciego i tam zawsze wszystko wchodzi. Ostatnio miałem sytuację, że wydoiłem gościa na zero, nie? On się dingał biedny, a tutaj wszystko ładnie wchodziło, podpałka do tego gratis była, nie?
Mhm. Oczywiście też należy pamiętać, że jak, jak rzuci nas ósemką na dziesiątki, to też od razu nie płaczmy. Zobaczmy, co się dzieje na mapie, no i walczmy <laughs> raczej z tymi czołgami, z którymi możemy walczyć, nie?
Z dystansu.
No i oczywiście z dystansu. Jeżeli ja, jak ja pamiętam ten czołg, grałem nim na haubicy, to on tu miał problemy z depresją. Również to jest na dziale dziesięciocentymetrowym, czy tutaj już to obniżanie jest w porządku?
Znaczy, nie, nie pamiętam dokładnie tam jest, ale jak na osiem stopni to już jest ok, tylko że te cycki z przodu ograniczają bardzo, trzeba... Mimo wszystko te cycki wy, wymuszają jakiś kąt na nas, tak?
Mhm, mhm.
I tutaj jest problem, się zaczyna z ogarniętymi graczami, którzy wiedzą, że celować można w te skosy na bokach kadłuba, co są, nie? W momencie, gdy kątujemy, no to wtedy tam jest prawie nic pancerza i nawet siódemki nas spokojnie przebijają.
Mhm. Tak jest, czyli jak wyjeżdżamy na kąt, widzimy, taki jest właśnie pancerz z boczku, gdzie bez żadnego problemu penetrujemy.
Także z tym jest kłopot.
Dwa zniszczone pojazdy, trzy tysiące sześćset obrażeń, no przegrywacie, ale zostało ci sporo H P, no i tak naprawdę jest szansa na zwycięstwo. Co teraz miałeś?
No tylko, że jeszcze dwa czołgi niewidoczne, tak?
No, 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 no.
pięć na dwóch.
No i zaczyna się robić dosyć ciekawie, bo te czołgi, ten czołg ósmego poziomu, Polak, to jakiś nieogar, jeżeli chodzi o cyferki, więc można było przypuszczać, że może mieć problem z tobą.
Znaczy, ogólnie nie gram, gram bez X M A, bo komputer by nie ogarniał totalnie, nie?
Aha, aha.
Także trochę do słaby sprzęt jest. Także tym się w ogóle nie sugeruję, sugeruję się tylko, że jest czołg, strzela, może mnie przebić, a jego też, tak?
Mhm, mhm.
I tutaj była kwestia już pokazana z, właśnie z obciążeniem działa, że F C M wyjeżdżał, musiałem się specjalnie skontować, żeby móc opuścić na niego działo.
Mhm.
Więc to jest no, słabe w tym czołgu jest. I dlatego dziewiątkę chcę jak najszybciej zrobić, bo ona już nie ma tych dodatków, że tak powiem. I tu ciekawa sytuacja z tym Hellcatem.
Tak jest, tak jest.
Nawet, nawet nie, nie widziałem, że on w ogóle zginął po tym strzale. Taki byłem zaaferowany tutaj tym strzelaniem z tego.
Aha! No i jak widać, O-Ho, myk y, się przeliczył.
No i z baranka.
Tak jest. No i popełnił błąd. No i sytuacja jest dosyć ciekawa, ale też trochę niebezpieczna. Nie masz X V M-a, to nie wiesz, że, go, że gościu jest bardzo słaby.
Nie wiem, nie wiem.
Akurat niemie- gracz niemiecki prawdopodobnie. No i mm, Tiger, który ma penetrację bodajże ponad dwieście.
No spokojnie mnie w łeb może przypenetrować. To jest ciekawa sytuacja, mam spota, a Tiger nie ma. Nie wiedziałem, co się stało w ogóle, nie? Próbowałem go tutaj na radio sięgnąć, na pięćdziesiąt metrów, no ale nie było jak.
Mm-hmm.
Nie wyświecał się, nie wiedziałem, zgłupiałem. Chciałem od prawej strony jechać ogólnie, od miasta. Jakoś go tam zajechać, no.
No w każdym bądź razie y, mięciutki Tiger, więc luz blues, ale jednak y, ma sporo H P.
Kombinowałem tutaj. Jednak, jednak powiem Ci, że y, nawet na tym dziale dwieście piętnaście penetracji, walcząc y, normalnie face to face z O-Ho, normalnie przebijałem z tego działa bez żadnych problemów centralnie w jarzmo, bo on tam ma typowo pionową płytę dwieście milimetrów i wszystko ładnie elegancko wchodziło.
Mhm.
Tylko ciągle próbuję na to radio wyświecić, ale nie ma, nie ma gościa, zniknął nigdzie.
No cóż, w każdym bądź razie, no, on ma sporo H P.
No właśnie, to jest kłopot.
Powinien, powinien wyczuć, że jak widać, tysiąc, ponad tysiąc sto H P. Ja bym, ja bym nie ryzykował, po prostu wjechał na ciebie i miałbym, miałbym po prostu kilk, tam z dwadzieścia, ponad dwadzieścia sekund na to, żeby cię zniszczyć.
No tak, no to najprościej, nie?
No ale gościu tutaj trochę nie pomyślał.
No i tutaj właśnie próbowałem wykorzystać ten wrak ojka, żeby właśnie ten, ten kąt pancerza schować, nie? Ten, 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 co jest taki newralgiczny punkt w tych czołgach, ten boczny. No i widać się udawało w miarę.
Mhm, mhm. No, y, spokojnie, ten czołg ma dużo pocisków, więc możesz, y, nie tak jak to jest z innymi czołgami, czy to nawet i z trzyma chyba tych pocisków mało. Y, tutaj y, możesz sporo nie celnąć, bo masz sto pocisków. <laughs>
Tak, tylko że ka każdy, każdy jego pocisk to jest niebezpieczeństwo, że ja zginę, nie? Bo ona mnie na hita w tym momencie.
Mhm, mhm. Ale ty też go masz na hita. No i zobaczymy, czy to teraz ten strzał. Tak jest. Tak prawie w jarzmo trafiłeś, ale napisałeś yeah, więc znaczy to, że, że udało się.
No, jakoś przeszło ten.
Napisałeś M finale, czyli to była twoja pierwsza M K na tym czołgu?
Zgadza się, bo wcześniej nie mogłem wbić emki na tej haubicy. Po trzy cztery tysiące damage nie, nie dało rady.
No i zobaczcie, jaka M K. dwa tysiące sześć bazowego expa z premką, czyli trzy tysiące dziewięć exp. To jest no, wynik bardzo dobry jak na tiery ósme i w ogóle bardzo dobry. Być może nawet najlepszy twój exp w grze.
No, na razie tak.
siedem, no.
Chociaż na fragach nie. Na fragach mam dwanaście na S U, sto pięćdziesiąt dwa.
Mhm. siedem tysięcy trzysta obrażeń właśnie na dziale dziesięciocentymetrowym i zablokowanych dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści. Takim wynikiem to V K i Maus się chwali. A co O-Ho ma powiedzieć? czterdzieści dziewięć strzałów oddanych w twój pancerz i prawie dziesięć tysięcy zablokowanych. Zrobiłeś tą misję właśnie na piętnastą na T pięćdziesiąt pięć A, ale tą bitwą zrobiłbyś i to z nawiązką na obiekta dwieście sześćdziesiąt misję, ponieważ łącznie y, to tysiąc pięćset pięćdziesiąt plus siedem trzysta i plus dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści. Ciężko mi to teraz tak na szybko obliczyć.
Z osiemnaście?
Czekaj, myk. Tak z grubsza rzecz biorąc ponad osiemnaście tysięcy, sumując te trzy bazowe liczby osiągnąłeś, czyli naprawdę nieźle, nieźle i jeszcze raz nieźle. No i jeszcze zarobiłeś, bo tutaj akurat z tym działem nie da się za bardzo tracić, bo tu nie ma goldowych pocisków.
No cóż, to wszystko. Yy, gratuluję wyniku. Yy, dziewiątka fajna, tylko że wolna. Trzeba po prostu...
No jak każdy ten czołg w tej linii chyba.
No nie, bo moim zdaniem O I Experimental to to jest dynamiczna bestia. To jest coś niesamowitego, jeżeli chodzi o... Y, można sobie zrobić taką zabawkę na taranowanie, bo tam naprawdę zapieprza ten czołg. czterdzieści na godzinę bardzo łatwo osiąga. Y, a tutaj prędkość maksymalna, czego nie mówiłem, dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Ten sam silnik co mm, wszystkie czołgi, czyli tysiąc dwieście koni. Y, no i tu chyba wszystko już mówiliśmy. Waga sto dwadzieścia jeden ponad ton. Okej. To co na koniec jeszcze może byś chciał coś powiedzieć, czy też pozdrowić w klan B T F E, nie mówiliśmy, czyli na koniec, jeżeli byś chciał jeszcze coś powiedzieć.
No, pozdrawiam wszystkich z klanu, no i tutaj Faję i całą ekipę Fai.
I wszystkie czołgistki.
Tak jest. O, to przede wszystkim.
To trzy? Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.
No, cześć.